Bądź cyberbezpieczny. Jesteś świadkiem cyberprzemocy. Reaguj. Czy wiesz, że co trzeci nastolatek spotkał się z mową nienawiści w internecie, a prawie co dziesiąty doświadczył jej osobiście?
Reaguj. Zasadniczo reaguj. Cyberprzestępczość, podobnie jak inna przestępczość, niekoniecznie musi dotyczyć ciebie. Najczęściej dotyczy innych ludzi, ale ty możesz być świadkiem. Więc jeżeli widzisz, że ktoś robi super śmieszny żart jakiemuś twojemu znajomemu, wrzucając jego gołe zdjęcia do sieci, to może nie zostawiaj tego tak po prostu, tylko komuś zgłoś na przykład. Jak widzisz, że ktoś kogoś obraża w internecie, bo jest super odważny, bo się podpisuje nickiem Ksynon75, no to może też reaguj, bo może Ksynon75 nie jest tak do końca anonimowy i będzie można, że tak powiem, wlepić mu mandat albo okrzyczeć, albo krzywo spojrzeć i już się przynajmniej wystraszy. Ale jak widzisz, jak w metrze ktoś się gapi w czyjś telefon, przepisując być może hasło, też reaguj. Generalnie reaguj, bo jak wszyscy będziemy reagować, to tak jak ze smogiem, jeżeli twój sąsiad zatruwa nam wszystkim powietrze czarnym dziadostwem, które ulatuje z jego komina, i jak przestanie, bo zgłosisz to na Straż Miejską, to wszyscy będziemy oddychać świeższym powietrzem. Tak samo w cyberprzestrzeni to powietrze też może być czystsze, jak będziemy reagować. Boże, jak ja to pięknie powiedziałem, reaguj.
Jeśli chcesz zgłosić nielegalne treści w internecie, napisz do administratora strony, na której je znalazłeś, lub zrób to na stronie www.dyzurnet.pl. Masz problem? Czujesz smutek, złość, bezsilność? Jesteś ofiarą cyberprzemocy? 116 111 to telefon zaufania, gdzie czeka na ciebie pomoc i wsparcie. Anonimowo, bezpłatnie, chętnie i cierpliwie, dyskretnie. To zasady działania numeru 116 111.